Cześć i czołem, J23 znowu nadaje. Dzisiaj na warsztacie Quest Q60. Poletko testowe przygotowane do sprawdzenia maszynki. Wygolone ogólnie to tutaj ten mój śmietnik zarósł, ale brat mi to ładnie, pięknie cyk fuch wykosił, bardzo dobrą robotę zrobił. I dzięki temu będę mógł sobie tutaj dzisiaj sprawdzić, jak to urządzenie będzie się sprawować. Dziś na warsztacie będą programy Gold 1, Gold 2 standardowo, ponieważ lubię zaczynać od programów All Metal. Zobaczymy, jaka jest różnica w ustawieniach, wróć, różnica w opcjach i jaka jest różnica pracy na tych dwóch programach. No to co, to jak mawiał Freddie Mercury, The show must go on, to odpalamy Questa. Odpali mi się w programie Gold 1, ponieważ już tutaj go sobie sprawdzałem bez nagrywania jeszcze. I teraz tak, co mamy z nastaw? W ogóle zaczniemy najpierw od czułości. Czułość mam na 90. Dysk ID ustawiamy na 0. Sygnał wiodący na 30. Częstotliwość 14 kHz. Odstrojenie 1. I to jest wszystko, jeśli chodzi o ustawienia w programie Gold 1. I co? Trzeba go dostroić do gruntu i zaczynamy sprawdzanie na obiektach. 58, 80, 57, 80. Dobra, jeszcze raz zrobimy. 80. Dobra, skoro zapiął mi się tutaj na 80, a wiem, że questy mi się tutaj na tym gruncie akurat tak ustawiają, to wiem, że urządzenie jest dostrojone dobrze. I co? I zaczynamy od pierwszego obiektu. Jedynka. ID 87, 83, 87. Dwójka. Dwójkę słychać, ale bez ID. Trójka. Trójkę słychać bez ID. Czwórka. Czwórkę słychać, ale tylko w jedną stronę. Jest dość głęboko czwórka. No ale bez ID. Piątka. Piątkę słychać. ID 83, 74, 82, 61. Szóstka. Szóstkę słychać bez ID. Siódemka. Siódemkę słychać. ID jest, skacze 76, 82, 71, czasami 51 było. Ósemka. Ósemka ID 48, 21, 54, 57, dość mocno rozstrzelone jest. To była ósemka, dziewiątka.
Dziewiątka ID 51, 64, 67, 46, 53. To była, co to było? Czekajcie, bo dawno tutaj nie sprawdzałem, nie robiłem testów, bo zapominałem. To była dziewiątka, teraz dziesiątka. Dziesiątka, dźwięk jest, ID nie ma. Jedenastka. Jedenastka sygnalizuje, że jest płytko. Zresztą widać to nawet na wskaźniku tutaj po prawej stronie, bo Q60 ma wskaźnik, 30 tego nie miała. ID 54, 64, 53, 52. Dwunastka. Dwunastka ID 45, 47, 50, czasami 38. Trzynastka. Trzynastkę widzi, ale bez ID. Czternastka depozyt. Depozyt widzi. Piętnastka kolejny depozyt. Też widzi, ale słabo słychać. Mieliśmy piętnastkę, teraz szesnastka. Szesnastka fajnie sygnalizowana. ID 51, 46, 47. Siedemnastka. Siedemnastka ID skacze od 19 po 49 przez 33. Osiemnastka. Osiemnastkę słychać, ale bez ID. Dziewiętnastka. Dziewiętnastka cisza. Dwudziestka. Dwudziestkę słychać bez ID. 21. Słychać bez ID. 22. Słychać ID 74, 78, 71, 82, 57, 21. 21 ID skacze 47, 50, 63 i 22. 22 słychać bez... O, pojawiło się na chwilę ID 18, 69, 19, skacze 77. Dobra, to był program Gold 1. Teraz odpalimy program Gold 2. Jesteśmy w programie Gold 2. Dwie różnice, jeśli chodzi o program Gold 2. Dźwięk wiodący ma trochę wyższe natężenie, trochę wyżej modulowany jest. To jest jedna opcja, różnica między Goldem 1, a druga różnica to jest opcja dodatkowa Low Tone, czyli możemy sobie ustawić miejsce, do którego wykrywacz będzie sygnalizował nam obiekty niskimi dźwiękami. Czyli na przykład jak identyfikacja obiektu będzie do 10, to będzie to nam wykrywacz sygnalizował niskim tonem, ale możemy ustawić to zdecydowanie wyżej. Możemy to ustawić chyba nawet na maksa możemy to ustawić, ale jaki jest sens ustawiania tego na maksa, no to Nie wiem, raczej nie ma sensu według mnie. W każdym razie tutaj jest taka opcja i tą opcję można wykorzystywać. Aczkolwiek ja sprawdzając tutaj tego nie używam, daję na 0. Dobra, częstotliwość 14 kHz, odstrojenie 1, czułość jest 90, zaraz go tutaj przepompujemy. 56, 80, 80, dobra, no to ja wiem, że on jest dobrze dostrojony, zresztą co wam będę gadał, jak śledzicie tutaj mój kanał na tym moim polu testowym, to wiecie, o co chodzi. Dobra, wykrywacz mamy ustawiony do testu i zaczynamy ścieżkę zdrowia. Jedynka. Jedynkę sygnalizuje 90, 75, potrafi skoczyć do 16. Wolniejszy omiot daje nam 88, 89, 90. Dwójka. Dwójka. Słychać dwójkę, sygnalizuje to cyfrowym ID. Skacze 9, 87, 70, 11, 82. Trójka. Trójkę też widzi. Cyfrowe ID jest. Skacze 85, 18, 87, 82. Czwórka. Czwórkę też widzi w jedną stronę, ale tutaj pokazuje cyfrowe ID. 90, 94, 83. O dziwo głębiej obiekt jest, ale ID cyfrowe jest bardziej stabilne. Piątka. Piątka jak najbardziej. ID 82, 84, 83, 62. Szóstka. Szóstka 82, 85, 87. Zresztą co ja Wam tutaj gadam, jak widzicie, i nastawy, i jak sygnalizuję, ale będę mówił, to przynajmniej będzie też i dla mnie, bo sobie później zrobię jakąś tabelkę. Siódemka. Siódemkę widzi bez problemów. ID 68, 64, 84, 73, ósemka. Ósemkę widzi, ID 59, 64, 49, 68, 42. Dziewiątka. Dziewiątka ID 52, 44, 61, 63. Dziesiątka. Gryzie mnie komar, super. Wracamy, dziesiątka, ID 19, 17, 42, 44, 48. Jedenastka. Jedenastka ID 57, 55, 62, 64, dwunastka. Dwunastka ID 44, 58, 52, 46, trzynastka.
Trzynastka ID 45 47 32 67. Czternastka pierwszy depozyt. Widzi ID 65 43 82. Piętnastka. Piętnastka widzi depozyt. Cyfrowe ID 14 16 18 23. Szesnastka. Szesnastka ID 52 47 45 61. Siedemnastka. Siedemnastka ID 46 19 49 52. Osiemnastka. Osiemnastka ID 84 44 21. Mocno rozstrzelone. Dziewiętnastka. Dziewiętnastka cisza. Dwudziestka. Dwudziestkę widzi ID 10 12 15 25 46 21. 21 ID 86 18 85 87 83 i 18 na końcu. 21. 21 ID 82 66 45 82 72 75 22. 22 ID skacze 44 71 50 63 82 i 22. 22 ID skacze 22 27 52 43 74. Ok, programy Gold mamy sprawdzone.
No i dobra, ode mnie to na dzień dzisiejszy tyle. Miałem tutaj jeszcze coś ponagrywać, ale mnie zaraz zeżrą komary, także ciąg dalszy nastąpi. Cześć.